W tym filmie jako Węgry postaram się odtworzyć Austro-Węgry. Ogólnie nie wiedziałem, czy to robić Austrią czy Węgrami, więc zapytałem się was na społeczności i zagłosowaliście jednoznacznie, o ile się nie mylę. Na Węgry jest 70%, a na Austrię tylko 30%, więc pora rozpocząć to wyzwanie. Najpierw bym w sumie... Nie, nie no to, tylko to. Najpierw bym w sumie ruszył sobie na... Nie wiem, myślę, że bym sobie najpierw ruszył tutaj na Słowenię, Chorwację, Bośnię i Serbię. No a najpierw te kierunki bym ruszył, te Bałkany, więc zostaje podatki, towary, inwestycje oraz punkty technologii. A ty nie zapomnij o zostawieniu łapki i suba oraz wbiciu na serwer Discord oraz również możesz zajrzeć w opcję wspierający. Dużo w utrzymanie wojska i tutaj mniej coś takiego. O, no i pięknie, dobra. I zacznę skipować teraz tury, bo jednak potrzebuję trochę kasy na te wojny. Okej, mam już kasę na minusie, ale 15 koła wojska powinno starczyć na spokojnie na Słowenię oraz Chorwację i może nawet na Bośnię starczy. Fajnie by było. Okej, wezmę tutaj pokój i od razu ruszę na Chorwację. Tylko tutaj źle ruszyłem. O, tu powinienem zrobić coś takiego. I tutaj jeszcze Dubrownik. No i jest wszystko. Pięknie. I czy starczy mi też... O, nie mogę wziąć wszystkiego. Chwila, to sobie ich zwasalizuję i zaanektuję. Zażądaj wasalizacji i zaanektujemy ich. I naprawdę wątpię, że tyle wojska mi starczy na Bośnię, więc ja to sobie wszystko zgrupuję. Czemu mi ta kamera ucieka, nie wiem. No a mam 5 koła wojska, więc sobie tutaj zasymiluję wszystko to, co mogę. I zacznę teraz czekać, aż będę mógł zasymilować wszystkie te prowincje tutaj. Nie wiem, ile kasy potrzebuję, by podbić Bośnię i Hercegowinę, więc nie wiem, myślę, że tyle, ile mam to teraz starczy, więc tutaj już coś wyrekrutuję, chociaż w sumie mam bardzo mało wojsk na tej granicy, także jeszcze nie było po 2-3 tysiące, no i można atakować. Dziwne mapę jakąś włączyłem. Dobra, już nic nieważne. 3 koła wojska na jednej prowincji mieli. No to jednak sporo, ale tutaj sobie bez problemu radzę. No i dobra, i teraz jeszcze tylko Serbia mi pozostała. Chociaż od Serbii też nie potrzebuję wszystkiego, tylko te 3 prowincje tutaj od Serbii potrzebuję. Chwila. No, Austro-Węgry potrzebuje tyle samo Serbii, co przy Królestwie Węgier. Okej, wypowiadam wojnę Serbii. I myślę, że teraz już skończę tą wojnę. O, mam nadzieję, że się zgodzą na pokój, bo całej Serbii ja nie potrzebuję, ja potrzebuję tylko to. Oj, nie zgadzają się. Dobra, wypalili się teraz na granicy, więc można na nich ruszać. Ej, no, to jest niesprawiedliwe. Chciałem z nimi pokój, oni mi jeszcze wojsko niszczą. No, ale teraz ja już ich niszczę, więc tutaj już bez żadnych problemów powinno się udać wszystko. No i w sumie za to, że byli tacy niemili, to jednak i tak wezmę tylko te 3 prowincje, żeby sobie nie robić tutaj granicy z Bułgarią, Macedonią. Nie wiem, jakby Grecja podbiła Macedonię, to z Grecją bym miał granicę. Nie, dobra, biorę mniej prowincji, bo ja tutaj nie chcę mieć granicy z jakimiś niepotrzebnymi państwami, które by potencjalnie mogły mnie zaatakować. A propos wojen, jak moje relacje dyplomatyczne? No nie najlepsze są, więc ja sobie tutaj zacznę poprawiać. No z Bułgarią się trochę nie lubię, z Grecją też. Nie ma co ryzykować. Moja Bośnię nie mogę zasymilować. A, nie mam punktów dyplomatycznych, dobra. Bo wszystko aktualnie leci w Poprawienie relacji. Okej, wszystko się ładnie asymiluje. Więc teraz w sumie bym ruszył na Austrię. Mam bardzo dużo pieniędzy, myślę, że tyle powinno starczyć. I też skoro tyle zarabiam, to zacznę inwestować tutaj też w inwestycje, bo to jest inwestycja, tak jak na przykład Bitcoin czy coś. Opłaca się inwestować w różne rzeczy w tej grze, bo to się serio później przyjemnie zwraca. Wyrekrutuję więcej wojska, bo może też to wojsko mi na przykład starczy na jakąś Słowację. No, myślę, że to jest lepsza opcja niż rekrutowanie tylko na Austrię, bo później i tak by populacja była mniejsza. Skipnąłem jedną turę przez przypadek, ale nic się w niej nie stało, ale coś czuję, że teraz może się coś złego stać. No, tutaj mi tak rozchodzą się nieprzyjemnie. Nienawidzę tego w tej grze. Ja się dziwię, że nie ma żadnej modyfikacji jeszcze od, nie wiem, społeczności tej gry, która by to naprawiała. Bo to się na pewno da jakoś lepiej to AI zaprogramować. A tak to ja tutaj muszę jakieś ruchy robić i przewidzieć wszystkie ruchy Austrii. Niby jest to strategia, bo trzeba jakoś strategicznie się uchronić przed tym, ale nie powinno to tak wyglądać. Okej, i oni mi tu uciekają, ale już mam nadzieję, że nie na długo. Okej, mam 100%, więc biorę sobie całą Austrię i no tak jak mówiłem, ruszę teraz na Słowenię. Okej, teraz wypowiem wojnę Słowacji. Może jak będę miał farta, to to wojsko jeszcze starczy na Czechy. Oj, wybronili się w Bratysławie, to bardzo potężnie. No ale już są moi tutaj. Przestanę inwestować też inwestycje, dzięki czemu już mogę zarabiać. I sobie biorę tutaj z nimi konferencję pokojową. I ile mi tam jeszcze zostało tego? No okej, niewiele. I w sumie tak. Ruszę teraz na Polskę albo na Ukrainę, bo nie ruszam jeszcze na Czechy, by sobie granicy nie powiększać. To jest dobry ruch. Nie będę sobie powiększał granicy z Polską. Polska się bije z Niemcami. Chwila, to jest mój moment. Oni tu już nic chyba nie mają. I też jest większa szansa, że się na pokój zgodzą. Miałem nie atakować teraz Polski. Chciałem sobie jeszcze coś dorekrutować, ale jak jest okazja, żeby na nich ruszyć, to ruszam. Okej, i co ja muszę wziąć? Muszę chyba wziąć coś takiego? A, nie zgadzają się na pokój i tak. No dobra, to póki co to tutaj walczę. Myślę, że mam wystarczająco wojska, by skończyć tą wojnę. Jednak nie. Jednak moje wojsko jest aktualnie tragiczne. Weźcie się, zgódźcie na pokój. I tak was Niemcy zniszczą. A ja mam kasy kompletnie. Dobra, walczę tym, co mam. Trzeba to moje wojsko wycofać. Kurde, to jest jeden z częstszych błędów, które popełniam. Czyli atakowanie w momencie, w którym nie mam kasy kompletnie. I patrzcie, jak oni mnie tutaj niszczą. Nie wiem, ja tutaj będę póki co odbijał tereny. Może też się coś uda wywalczyć, bo tutaj widzę, że Polska jest w tragicznej sytuacji, a ja bym coś dla siebie chciał wywalczyć. Chciałbym wywalczyć to, co potrzebuję od nich. I chyba mi się to uda. Chyba się udało. No, a i tak się nie zgodzą na pokój, bo tutaj jest jeszcze Polska. I sobie będzie teraz moje tereny zajmować. A, Niemcy tutaj ruszyły mi z pomocą. Dobra. Czy by się teraz zgodzili na taki pokój? Nie. Ale już mam chociaż pieniądze na plusie. I mogę sobie zacząć asymilować tutaj Austrię i tego typu tereny. Polska się tu odrodziła. Ej. Ej, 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 nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Chwila, wyrekrutuję tutaj coś. Dobra, to będzie raczej wojna na takie mniejsze z takich wojsk, więc wyrekrutuję coś potężnego w Budapeszcie i zaraz wyślę tutaj na Polskę. Niech idą walczyć. I nie wiem, zacznę też coś tutaj powoli asymilować, ale tak na mało tur, bo asymilacja na 5 tur też mniej kosztuje i to jest im opłacalne. Opłacalniejsze w tym przypadku, no na pewno. Okej, moje wojsko ładnie tutaj atakuje. Ale tutaj przy Krakowie mają dużo wojska, nie podoba mi się to, więc chwila. Rekrutuję coś jeszcze raz w Budapeszcie i wysyłam tam 3 koła wojska. I tutaj cały czas atakuję, bo myślę, że z tej wojny koniec końców uda mi się coś wyciągnąć. Też nie będę tak w głąb Polski atakować, bo nie chciałbym mieć tyle prowincji do obstawienia. Na pewno sobie ruszę na Warszawę, aby mieć dużo punktów warscore'owych do konferencji pokojowej. Dobra, też coś powoli asymiluję, żeby w razie tragedii móc już tutaj rekrutować dywizję na... Znaczy dywizję, wojska na prowincjach, które należały do Słowacji. Oni mają 1000 wojska sobie wyrekrutowali? Ej, nie podoba mi się to bardzo. Ciekawe, jak bardzo jesteśmy wymęczeni wojną. A, tylko 11%, to git. Jeszcze nie ma tak wielkiej tragedii, jak mogłoby być. Ale ta Polska jest coraz bardziej potężna. Może bym się wziął sobie z nimi jakiś pokój o coś takiego. Okej, zgodzili się. No w sumie nie ma co się dziwić, ta wojna trwała już bardzo długo. Ale dobra, teraz się przygotuję trochę do tej wojny i ruszę jeszcze raz. Okej, wypowiadam wojnę Polsce. Myślę, że mając tyle wojska, to powinno się na spokojnie udać. Polska się jeszcze nie odbudowała jakoś po tej wojnie. A jednak się odbudowała. 6 koła wojska mieli na jednej prowincji. To jest potężna ilość. Zajęli tutaj Lublin. Nie podoba mi się to. Okej, ale udało mi się podbić Lublin. No ale od razu się udało zająć tą Polskę. No i fajnie. Co ja coś takiego potrzebuję chyba. Chwila. Tak, coś takiego. Też sobie biorę tyle terenów oczywiście, żeby sobie nie robić tutaj granicy z Niemcami. Mimo tego, że się z nimi lubimy, to nie ma co tutaj ryzykować. Muszę też wziąć to wojsko stąd, żeby móc sobie wszystko na spokojnie zasymilować. No i teraz nadszedł czas na Ukrainę. Tylko jeszcze chwileczkę trzeba się na nią przygotować. Okej, więc oczywiście sobie wezmę tutaj, zacznę inwestować trochę w inwestycje, może dosyć dużo. 65% i ilość poborowych tutaj gdzieś szukam i zaczynam rekrutować wojsko. To całe wojsko wywalone w to, że będę miał dług po tej wojnie. Ważne jest to, żeby zająć potrzebne dla mnie tereny od Ukrainy. I może jeszcze tam trochę wojska nawet na Czechy starczy. Dobra, wezmę wszystko do Budapesztu i z Budapesztu wszystko porozdzielam. Okej, wypowiedz wojnę. Chciałbym to skończyć szybko. W sensie, że szybko. Chciałbym, że jak już wezmę wszystko to, co potrzebuję, to żeby się zgodzili na konferencję pokojową. Na tym mi zależy najbardziej. A ja wiem, że oni tutaj zaraz gdzieś mogą mieć potężne ilości wojska. A to by było bardzo nieprzyjemne. Może już by brać z nimi pokój? Co ja od nich potrzebuję? Chyba coś takiego. Chwila. Austro-Węgry? Coś takiego chyba. No ale oni się na pokój nie zgadzają. No i mieli 7 koła wojska, tak jak mówiłem. To w sumie dobrze, że zaczekałem, bo teraz to ich wojsko będzie zniszczone. Ale oni cały czas też moje wojsko niszczą. Dobra, ja się nie zatrzymuję, tylko atakuję cały czas. Bo im bardziej się ruszam w przód, tym bardziej Ukraina jest wymęczona wojną, tym bardziej jest gorsza, tym bardziej dla mnie jest łatwiej. Nie no, myślę, że już się powinni zgodzić na pokój. W sensie z ich tutaj państwa niewiele pozostało. Chyba coś takiego potrzebuję. Oczywiście, wszystko odpowiednio wziąłem. I przestaję teraz inwestować w inwestycje i finansowo bardzo to mi się opłaciło. Pozostało mi 15 tysięcy wojska, dzięki czemu mógłbym teraz w sumie ruszyć na Czechy. Myślę, że tyle wojska powinno na Czechy starczyć. Chociaż nie wiem, czy oni tam mnie czymś nie zaskoczą. Dobra, uznajmy, że mnie nie zaskoczą. Jak zaskoczą nie jakimś potężnym wojskiem, to nic z tym nie zrobię. Znaczy na pewno w Pradze będą mieli jakieś potężne wojsko, potężny stak wojska, ale nie wiem, myślę, że jak ruszę tam jakiś zmasowany atak. Oj, co oni tacy potężni? Okej, to jeszcze nie ruszyłem na Czechy, dobra. To zmiana planów, ja się lepiej przygotuję na tą wojnę. Tylko oczywiście zmienię sobie tu inwestycje. Już mam pieniądze, żeby móc sobie zacząć asymilować. Wyrekrutuję tyle wojska, by moje państwo dalej coś zarabiało. Czyli w sumie tyle, ile mam teraz, to starczy. Okej, i 55 koła wojska, no tyle musi starczyć tutaj na Czechy. Nic mnie tutaj nie może teraz zaskoczyć. No i nic mnie tutaj nie zaskoczyło. Wszystko tutaj jest ładnie zajęte przeze mnie. Okej, więc biorę wszystko w konferencji pokojowej. I co mi tu jeszcze pozostało? Tutaj dwie prowincje od Austrii, jakiej Austrii? Od Włoch, które mają dużo wojen, więc może by się udało z nimi dogadać nawet pokojowo te dwie prowincje. Rozstawię sobie tutaj wojsko. Nie wiem, zasymiluję sobie Czechy. Dorekrutuję teraz więcej wojska. Albo zaraz. Mam jeszcze dwa punkty technologiczne, dam to w populację. Populacja mi zanika. Zbyt dużo wojska biorę do... Zbyt dużo ludzi biorę do wojska i zbyt dużo ludzi przez to umiera. Przez to coraz mniej jest ludzi w moim państwie, ale teraz rozpocznę inwestycje w towary i nie będzie o co się martwić. Dobra, tyle wojska, żeby moje państwo dalej coś zarabiało i jakoś to tutaj rozstawię. I wyślę im ultimatum o te dwie prowincje. Jak się nie zgodzą, to przyjdę sobie tam do nich i sobie pogadamy. To są te dwie prowincje. Nie zgadzają się. No to wypowiadamy im wojnę po prostu. Może chcą jeszcze raz pogadać o tych dwóch prowincjach? O, no i się dogadaliśmy, pięknie. No to tutaj jeszcze tylko potrzebuję Siedmiogród, czy tam Transylwanię, chociaż to w sumie jedno i to samo, o ile się nie mylę, od tutaj Rumunii. Myślę, że tyle wojska powinno starczyć tutaj na spokojnie, więc może udałoby nam się dogadać pokojowo? Czy mam dalej tam atakować Rumunię i robić content? Muszę robić content. No to robimy content. Widzę, że tam Rumunia też jest w Grecji, tylko no, tu jest Rumunia, więc pewnie potrzebuję więcej warscora, żeby wziąć tylko ten Siedmiogród, więc nie wiem, wezmę sobie na razie wszystkie korowe prowincje Rumunii i tak się dogadamy? Tak się dogadamy. No i nie Królestwo Węgier, jakbym to zrobił, to bym musiał chyba wszystko powtarzać. Austro-Węgry. No i pięknie, papa widzowie.